I tam próbuję odkręcić trzydziestotrzyletnie śruby tutaj na końcówce. Oczywiście palnik, bo nie da rady inaczej. Jeśli już dobrze podgrzejecie, to klucz z rurką, dobry, i tą śrubę w tą stronę się odkręca. Nie w drugą. A, come on. O, puściła, zobacz. Puściła. Obie odkręcają się w tą samą stronę, ale zbliżają się do siebie. Dzięki temu to się wszystko luzuje. Tu będzie, tutaj jest kluczyk, tu będzie jakieś piętnaście czy coś, będzie regulacja. Z tym, że tu jest tulejka i tu tulejka. Dokręcając nakrę-, nakrętki tą i tą, ta tulejka zaciska się, zabezpiecza przed odkręceniem. Więc trzeba będzie tą tulejkę delikatnie zbić i tą w tą, tą w tą, zmienić końcówkę. I